No i jeszcze jeden filmik nagramy, króciutki, taki fajny. Mamy centralne ogrzewanie mojego syna, instalacja grzejnikowa. Więc y, mamy tak zwane centralne ogrzewanie, to co jest od bufora do centralnego ogrzewania. A więc instalacja jest podłączona y, grzejnikowa nie do pompy ciepła, tylko do bufora. Więc jeżeli mamy instalację grzejnikową, to y, instalacja grzejnikowa czy jakakolwiek inna, więc instalację centralnego ogrzewania mojego syna w ogóle nie interesuje pompa ciepła. W ogóle. Instalacja grzejnikowa jest podpięta do bufora i tylko to interesuje instalację grzejnikową mojego syna. Interesuje to, żeby w ciągu dwudziestu czterech godzin była utrzymywana określona temperatura na potrzeby centralnego ogrzewania. Tylko to. Więc normalnie jest ustawiona czterdzieści stopni. Na potrzeby filmu zrobiłem czterdzieści pięć stopni. A tak normalnie, gdy temperatura spada do dwudziestu ośmiu stopni, to taka temperatura musi się utrzymywać w tym buforze. Czyli musi się utrzymywać na potrzeby centralnego ogrzewania temperatura od czterdziestu pięciu do trzydziestu stopni, to wtedy jak sterownik załączy pompę, żeby szła na instalację grzejnikową, to wtedy pracuje po prostu cyklicznie. Czyli czym wyższa temperatura jest na buforze, tysiąc litrów, tym po prostu czas, żeby osiągnąć temperaturę zero przecinek dwie dziesiątych stopnia, jest po prostu krótszy. Jeżeli temperatura spada na buforze stopniowo, no bo bufor się rozładowuje, a pompa pracuje tylko cyklicznie w określonych godzinach, więc dalej pracuje cyklicznie, żeby wyrównać temperaturę do trzydziestu stopni, pracuje cyklicznie. I w końcu osiąga temperaturę i, stero-, i sterownik wyłączy pompkę i ona nie grzeje instalacji centralnego, nie grzeje mieszkania. Natomiast dopiero od trzydziestu stopni, jak spadnie temperatura w dół na buforze, to wtedy już ona chodzi cały czas, dlatego żeby utrzymać stałą temperaturę i to już jest po prostu ten okres, kiedy trzeba zacząć grzać bufor albo kominkiem z płaszczem wodnym, albo pompą ciepła do trzydziestu stopni. Instalacja ma tak dobrą, że pracuje cyklicznie, więc bufor może być zagrzany od trzydziestu do czterdziestu pięciu stopni i wtedy to pracuje cyklicznie bardzo dobrze. Ale najważniejszym aspektem w tym filmie jest to, że centralnego ogrzewania mojego syna w ogóle nie interesuje pompa ciepła. Centralne ogrzewanie mojego syna jest tylko zainteresowane tym, aby była określona temperatura w tych w tym buforze od czterdziestu pięciu do trzydziestu, żeby pracowała cyklicznie, a poniżej to już pracuje w trybie ciągłym. I tylko to interesuje centralnego ogrzewania mojego syna, żeby była określona temperatura w buforze i to, co grzeje ten bufor instalacji centralnego ogrzewania, w ogóle nie interesuje. Czy to robi grzeje kominek, czy to robi pompa ciepła, ma być po prostu określona temperatura na potrzeby centralnego ogrzewania, a resztę instalacji centralnego ogrzewania nie interesuje, kto grzeje ten bufor. Czy robi to pompa ciepła, czy robi to kominek z płaszczem wodnym. Jeżeli nie palimy w kominku z płaszczem wodnym, to wtedy pompa ciepła jest priorytetem do grzania tego bufora w tych określonych temperaturach, w określonych godzinach, ze względu na taryfę G dwanaście, żeby po prostu jak najtaniej grzać dom, żeby były dobre przepływy i żeby zrobić po prostu z ekonomii ekonomię i żeby być z tego zadowolony. Więc w tym filmie chciałem po prostu powiedzieć krótko. Centralnego ogrzewania mojego syna w ogóle nie interesuje pompa ciepła, ani kominek z płaszczem wodnym. Interesuje po prostu to, żeby był zakres temperatur w buforze przez dwadzieścia cztery godziny na potrzeby centralnego ogrzewania i tylko to się liczy dla centralnego ogrzewania, a nie to, kto grzeje ten bufor tysiąc litrów, czy robi to kominek z płaszczem wodnym, czy robi to pompa ciepła. Miłego dnia.